Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki. Odcineczki z głosem. Lecimy sobie z Gniewem Tytanów. Rozdział czwarty, część druga z pięciu, of course. To będzie droga przez mękę, zapewne dla Was i dla mnie. Zastanawiam się, jak to ugryźć, żeby, wiecie, przez weekend nie zostawiać Was bez odcinków, bez części, więc się zastanawiam, czy po prostu nie zrobić Wam surprise'a i nie wrzucić wszystkich gdzieś w jednym tygodniu, czyli na przykład jak zostaną 3 dni, no to wiecie, 5 odcinków w 3 dni, co to dla mnie? <laughs> Zobaczymy, co wykombinuję. Nic nie obiecuję, lecimy. Mrocznych kamratów, co? Kazamatów z rozrzuconymi wszędzie kośćmi i zagrabionymi skarbami. Prawdopodobnie to jest odpowiedź na to pytanie, czego się spodziewałaś, bo chyba tak zakończyliśmy odcinek. Przepraszam, nie pamiętam. Strasznie szybko mi to z głowy wylatuje. Nieważne. Kiedy byłam tu ostatnim razem, wszystko właśnie tak wyglądało. Skąd się tu wzięłaś? Gdzie ty, tam i ja. Co z nimi zrobiłaś? Gdzie moi przyjaciele? Nic z nimi nie zrobiłam, uspokój się. Moja dokładna kopia siedziała na ziemi i uśmiechała się złośliwie. Zauważywszy, jak jestem zmieszana, wstała, otrząsając się z piasku. Ale dlaczego? Myślisz, że do labiryntu tak łatwo się dostać? Więc to nie... Och nie, wybacz, że wprowadziłam cię w błąd. Jesteście na miejscu, nie martw się. Ale zamiast błądzenia po kamiennych korytarzach, czeka cię coś o wiele ciekawszego. Znów się roześmiała, ale ja nie miałam ochoty na żarty. Zbyt wiele leżało na szali, aby reagować na takie drobnostki. Co mam robić? Po prostu wejść w te drzwi. I co mnie za nimi czeka? Moja kopia podeszła bliżej i ledwie zauważalnie dotknęła mojego ramienia. A to, moja droga, zależy od ciebie. Masz jeszcze jakieś pytania, zanim w końcu otworzysz te drzwi? Chcę wiedzieć, dlaczego labirynt tak wygląda. Wszystko ewoluuje. Nawet magiczne stwory z czasem zmieniają się w coś innego. Czyli kłębek nici nic tu nie pomoże? Niestety nie. Labirynt będzie testował twoją wytrzymałość. Jeśli przejdziesz wszystkie jego próby, otrzymasz to, po co przyszłaś. A jeśli nie? Uśmiechnęła się krzywo, odwracając wzrok. Nie masz w planach umierania. Dlatego dobrze się postaraj. Chcę wiedzieć, dlaczego tu jesteś. Ze mną. Dlatego, że jesteśmy jedną całością. Po prostu póki się nie przebudziłaś, prawdopodobnie o tu chodzi, przesyła mnie twoja świadomość. Jeżeli chcesz, możesz mnie uważać za kogoś w rodzaju magicznego przewodnika. A jeśli nie zechcę, wzbudzasz we mnie strach. To wszystko dlatego, że mnie stłamsiłaś. Nasza dzieweczka zawsze i wszędzie grzeczna, okej? Duma rodziców, medalistka i sportsmenka. Zapomniałaś, czym jest wolność wyboru. Własna wolność. I aby ci przypomnieć, kim byłaś i kim jesteś, wysłano mnie. Okręciła się, pokazując się ze wszystkich stron. Kłębek niewybawionych życzeń, zapomnianych marzeń i uczuć. Jestem złością, której nie okazałaś. Jestem tą wersją ciebie, którą sama powinnaś być i której nie chcesz. Opuściłam oczy, zaciskając pięści. Nie martw się, tym razem nie jestem twoim najgorszym wrogiem.
Co mam zrobić, kiedy przejdę przez drzwi? Nic szczególnego, po prostu znajdź wyjście. Brzmi zbyt prosto. W czym tkwi haczyk? W kłopotach, w które wpadniesz. Znajdź drzwi i przejdź przez nie dalej. Dobrze. Jeszcze jedno. Rzuciłam jej niepewne spojrzenie. Uśmiechnęła się nieprzyjemnie. Może ci się nie spodobać to, co zobaczysz. Jak mam to rozumieć? Labirynt jest przebiegły. Znajdzie wszystkie twoje skryte lęki i wykorzysta je przeciwko tobie. No tak, ciebie już tu wezwał. Tylko nie zaczynaj. Więc drzwi. Właśnie. Przygoda na pół godziny. Jeśli szybko dam sobie z tym radę, to zdążę jeszcze pomóc załatwić sprawę w moim mieszkaniu. Nie wiem, co się tam dzieje, ale chimery nie oddam. Gotowa na wszystko zacisnęłam pięści. Otworzyłam drzwi i zrobiłam zdecydowany krok naprzód. Szkolne podwórko, wszędzie uczniowie. Rozejrzałam się, ale nie miałam i tak żadnych wątpliwości. To była moja stara szkoła. Co ja tu robię? Dlaczego właśnie tu? Wszystko wydawało się tak znajome, a zarazem obce. Mijający mnie ludzie, okrzyki z boiska. Labirynt przybiera dowolną formę, bliską twojej świadomości. Ale nie spodziewałam się, że szkoła była dla ciebie takim traumatycznym przeżyciem. Myślę, że szkoła dla większości uczniów jest traumatycznym przeżyciem. <clears throat> Zamknij się. Co ty tu w ogóle robisz? Nie powinnaś była zostać przy wejściu? Niedoczekanie. Parsknęłam ze złością i ruszyłam naprzód. Było w tym miejscu coś, co nie dawało mi spokoju. Im dalej szłam, tym więcej czułam trwogi. Poczekaj, to Adrian? Ujrzałam, jak siedzi na pobliskiej ławce. Z zaskoczenia speszyłam się i zamarłam. Dlaczego on tu jest? Jego też czeka próba? Chciałam do niego podbiec, ale wydawał się taki szczęśliwy. Słyszałam jego zaraźliwy śmiech. Nie sądzę, to przecież twoja osobista próba. Jesteśmy ostatecznie w twojej głowie. Więc jednak tak naprawdę go tu nie ma. I to wszystko sprawka mojego własnego umysłu? Nie chcesz podejść i się przywitać? Jej pytanie wpędziło mnie w kozi róg. W rozi kuk. Skąd? No właśnie o tym mówię. Zobaczyłam dwa słowa i zamiast przeczytać je osobno, to mi się pomieszały literki i z tego właśnie wyszło, co wyszło. <clears throat> Dlaczego to proponujesz? Sama nie wiem. Tak sobie miło siedzi z jakąś dziewczyną. Dopiero po jej słowach zauważyłam żeńską figurę obok Adriana. Wydawała mi się dość znajoma, ale chcę posłuchać, okej? Podeszłam trochę bliżej, nie zwracając na siebie uwagi. Było doskonale słychać, o czym rozmawiali. A co powiesz tej dziewczynie? Co za różnica. Co bym jej nie powiedział, ona i tak mi nie uwierzy. To jakoś głupio wyszło.
Tak, jakoś głupio wyszło tym razem. Przepraszam, mój błąd. Kiedy już prawie wszystko wie, trzeba było skłamać, ale... Dziewczyna położyła mu głowę na kolanach, wygodnie moszcząc się na ławce. Coś się we mnie skręciło. Nie mogłam na to patrzeć. A pamiętasz, jak... Rozmawiali dalej, ale ja już ich nie słyszałam. Odbicie teatralnie zmarszczyło brwi. Cóż, to twój ukochany chłopczyk cały czas robił cię w konia? Jaka szkoda. On by tak nie zrobił. Ja go znam. On by mnie tak nie potraktował. Wstrząsająca naiwność. Gdzieś ty się ulęgła, taka głupia. Twoje stosunki z Adrianem znacznie się polepszyły. <clears throat> A ty przestań mi mieszać w głowie. Mam zabrać Adriana ze sobą? Nie, to by było bez sensu. Czyli trzeba ruszać dalej. Im dalej, tym lepiej. Odeszła nieco w bok, wskazując na drzwi. Takie same jak na samym początku. Wybór następnego miejsca zdziwił nawet mnie. O, widzę chyba twoją słodką przyjaciółeczką. Oj, wygląda na to, że znalazła sobie lepsze towarzystwo. Zostaniemy? Posłuchamy? Może jednak warto. Nie jestem zwolenniczką podsłuchiwania, niemniej jednak w tych wszystkich historiach ma to swój cel. Sytuacja z Adrianem wydała mi się dziwna, ale co będzie z Heather? To znaczy z Afrodytą. Podeszłyśmy bliżej. Choć wciąż nikt z nas nie zauważył, starałam się trzymać z dala. A, przepraszam. Niechcący. Jak zwykle, zawsze musi być fail, przynajmniej wiecie, kiedy to wszystko przygotowywałam. I co ja mogę wam powiedzieć na swoje usprawiedliwienie? Nic. Nie wiadomo było, do czego może doprowadzić moje pojawienie się. Heather i inne dziewczyny stały w pobliżu. Coś między sobą z ożywieniem omawiały. Trzeba, żeby Samara... Samara? Mówicie o tej dziwaczce z równoległej klasy? Po co ty się z nią w ogóle prowadzasz? O czym mowa? No, z tą jakiej tam... A, Samara. Ona jest przecież jakaś zryta. Kto używa takiego słownictwa? I rodzinę ma taką... No, same wiecie. Ha, no tak. <clears throat> Powiedz szczerze, kumplujesz się z nią tylko z powodu jej brata. Skoro rodzina ma taką, to jej brat też się w to wlicza. Nie wolno robić wyjątków, jak już wszystkich, że tak powiem, wsadzają do jednego wora, to wszystkich. Halo, słyszałam, że Tom woli starsze dziewczyny. Aha, z powodu brata. A ja słyszałam, że woli chłopaków. Dlaczego wy... Dziwnie było słyszeć takie słowa z jej ust. Żadnego sprzeciwu, tylko ciągłe podlizywanie się. <clears throat> Myśl o tym, jak bardzo dwulicowa mogła być Heather, bardzo mnie zasmuciła. Więc to tak. Czyżby ona naprawdę była właśnie taka? Sytuacja stawała się jeszcze bardziej poplątana. Czyżby to było właśnie to, czego się boję? Być może labirynt pokazuje mi moje największe fobie. Sorry. Co? Moje największe fobie i nagle wychodzi... Dobra. Tak to jest, jak się siedzi we własnych myślach i teraz nagle mamy zderzenie z rzeczywistością, nie? Już? Możemy iść dalej?
Już idziemy. Nie przeżywaj. Masz jeszcze masę innych przyjaciół. Może przynajmniej Cerber cię nie rozczaruje. Heather nie jest taka. Co, ona za nic by tak nie zrobiła. Coś tu nie pasuje. Och, no tak, przyjaciółka, która zamienia się cię na kumpele, które są bardziej cool. Sytuacja z cyklu niemożliwe. Wyluzuj. I bez ciebie jest mi niedobrze. Twoje stosunki z Afrodytą znacznie się polepszyły. Okej. Ty pewnie wiesz lepiej. Przejdziemy do najciekawszego fragmentu. O czym ty mówisz? Wiesz, co będzie dalej? Odbicie poklepało mnie po ramieniu. Radości moja, my jesteśmy częściami jednej całości. Znam cię nawet lepiej niż ty sama. Dlatego zastanów się dobrze, czy chcesz przepuścić takie show. Podeszłyśmy do drzwi i moja kopia otworzyła je, wpychając mnie do środka. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcineczek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i zapraszam Was już niebawem na kolejne. Cześć, pa pa!